Siemka, tutaj Kamil, witam Cię na moim kanale i dzisiaj sobie poruszymy temat, jakie są wady i zalety posiadania własnego studia fotograficzno-filmowego i jak je urządzić. Tak bardzo w skrócie, no bo generalnie temat jest dosyć obszerny, ale myślę, że nakreśli Ci troszeczkę, jak do tego wszystkiego podejść. Pierwszy punkt, jaki przygotowałem, to w ogóle dlaczego warto mnie w tym kontekście akurat posłuchać, dlatego że urządziłem swoje dwa studia, właśnie jedno typowo fotograficzne, drugie typowo filmowe i przerobiłem mnóstwo case'ów, bo przez te 2 lata, co tutaj robimy rzeczy, no to naprawdę bardzo dużo rzeczy tu się wydarzyło. Zajmuję się też doradzaniem przedsiębiorcom, jak wyposażyć własne studio filmowe, na przykład w swojej firmie, gdzie nagrywają podcasty albo jakieś tam krótkie formy. Prowadziłem też wiele konsultacji dla osób, które biorą dotacje z Unii Europejskiej i jakie oni potrzebują sprzęty. I potem też weryfikowaliśmy, jak bardzo to było trafne. Więc myślę, że jakieś tam pojęcie o tym mam. Też jestem świrem, jeśli chodzi o jakieś nowości techniczne z tego świata, więc zaczynajmy. Na co musisz w ogóle sobie odpowiedzieć, to do czego te studio będzie w ogóle służyło. Ja mam takie trzy główne powody. To jest studio na sesje zdjęciowe i nagrania, które robisz dla klientów, czyli jakieś, nie wiem, sesje tam brzuszkowe, przychodzą ludzie do ciebie, ty im robisz zdjęcia, albo ty ich nagrywasz. Drugie to jest studio na wynajem i często to jest połączone z tym pierwszym, czyli ludzie wynajmują sobie u ciebie na godziny, na całe dni i przychodzą, robią swoje rzeczy, ludzie znaczy fotografowie, filmowcy. I trzecia opcja to jest do tworzenia tylko swojego kontentu, czyli to są takie studia, gdzie tworzysz swojego YouTube'a, swoje rolki, albo to takie często jest kącik często w mieszkaniu, albo jakiś nawet czasami zestaw po prostu rzeczy, które masz w swoim mieszkaniu, które zmieniasz je na czas nagrań w swoje takie mini studio. Do tego musisz rozważyć, czy będzie to miejsce, w którym będziesz robić zdjęcia, czy będziesz robić filmy, czy może będziesz robić to i to. To generalnie będzie dosyć definiowało, jaki sprzęt będziesz potrzebować, dlatego że trochę inne rzeczy się używa do zdjęć i trochę inne do filmu, mimo że generalnie aparat to jest taki sam. I teraz uwaga, bo jeśli nie wiesz jeszcze, co będziesz robił, nie wiesz w ogóle, czy to będzie takie, czy takie, czy będziesz filmy, czy wideo, to najlepiej kupić i robić to taki minimum. Po prostu zawsze możesz kupić mniej i potem sobie tam dobudowywać, dokupywać i tak dalej. Gorzej jak już kupisz, użyjesz i już ani tego zwrócić, ani nic. Więc łatwo wtopić kasę. Dużo lepiej jest po prostu sobie takim metodą małych kroczków takie studio wyposażać, bo wtedy w ogóle będziesz wiedzieć, co tak naprawdę potrzebujesz. Jak teraz w ogóle wybrać miejsce na studio? No musisz popatrzeć sobie na kilka parametrów swojego pomieszczenia, czy tam lokacji. Jedno no to jest wielkość. Czym większe, tym lepiej. Oczywiście wiadomo, nie chodzi tu o salę fabryczną, ale generalnie pomieszczenie, które ma trochę większe odstępy od ścian, będzie na pewno wygodniejsze, dlatego że No trzeba często sobie trochę odejść od naszego obiektu, nieważne czy filmujesz, czy fotografujesz, masz trochę dłuższą ogniskową, no to no niestety musisz mieć tej przestrzeni trochę więcej. Oprócz odległości między ścianami też jest ważna odległość podłogi od sufitu, czyli wysokość stropu. Fajnie, żeby był po prostu dosyć wysoki, dlatego że w studiach używamy lamp, które są duże i muszą być zawieszone wysoko. Wiadomo, są różne wersje lamp i tak dalej, nie wszystkie muszą być wysoko, ale ten minimum 2,80, no to na pewno poprawi ci jakość pracy niż jakbyś miał, nie wiem, w piwnicy, gdzie jest 2,30 albo coś takiego. My tutaj mamy 3,40 i to już jest takie optymalne, że rzadko mi brakuje tej wysokości. Widziałem też studia, które mają dużo wyższy strop. Wiadomo, czasami tam się przyda ta wysokość, ale nie jest to jakiś tam must have. 3 metry będzie i tak wystarczające. Kolejna rzecz, którą musisz wziąć pod uwagę wybierając miejsce, no to jest koszty utrzymania. Jeśli to jest w twoim mieszkaniu, no to praktycznie żadne koszty utrzymania dodatkowe nie przychodzą i to jest generalnie dosyć optymalne. Ale jeśli to będzie jakieś zewnętrzne miejsce, no to to może być bardzo istotne, no bo wynająć drogie miejsce, no to nie jest sztuka i potem się wkurzać, że nie ma na koszta. Zdecydowanie bym mocno patrzał na to, ile to będzie kosztować, bo będą fajne miesiące, no to spoko, to się będzie zwracać, ale będą słabe miesiące albo jakieś na rynku, nie wiem, nie bardzo chęć robienia tego, co ty robisz, no to będzie ciężej. Nikogo nie interesuje tam, czy ty miałeś dużo sesji, czy ty miałeś dużo wynajmów, trzeba zapłacić za wszystkie tam czynsze i tak dalej, więc tutaj trzeba bardzo dobrze patrzeć, bo już nieraz widziałem studia, szczególnie te na wynajem, które się otwarły, zrobiły marketing i tam po pół roku, że dziękuję za współpracę, niestety tutaj jakieś tam czynniki i tak dalej. No niestety często właśnie nie wytrzymują tych kosztów, szczególnie, że jest to biznes sezonowy, jeśli chodzi o wynajmy, czyli po prostu w lato się dużo mniej tego robi niż w zimę, więc a zapłacić tak czy tak trzeba. No i czwarta rzecz to jest lokalizacja. To ma największe znaczenie, jeśli robisz studio na wynajem. Jeśli to będzie gdzieś tam na zadupiu, no to ciężko będzie, żeby komuś tam się chciało przychodzić, mając w alternatywie studia, które są dużo lepiej zlokalizowane. Jeśli to będzie takie twoje studio, gdzie będziesz ty robił sesje zdjęciowe dla klientów, ta lokalizacja też będzie miała znaczenie, ale mniejsze. Jeśli jesteś po prostu, twoja usługa jest fajna, to dojadą sobie gdzie trzeba. Lepiej było to by w mieście, jeśli mieszkasz gdzieś na wsi, ale nie jest to takie super kluczowe, bo jeśli robisz dobrą robotę, to klient dojedzie, nie będzie z tym raczej problemu. Albo ty zawsze możesz go odebrać. Albo jeśli twoja usługa jest droga, to tam ta taksówka za 100 zł to już nie będzie miała większego znaczenia.
Więc tutaj przede wszystkim przy wynajmie ma to znaczenie, przy reszcie dużo mniejsze. No i dobra, w takim studiu to co będzie ci potrzebne? No bo to jest takie nasze clue tego filmu, że jakie rzeczy w ogóle kupić. No to taką podstawą podstaw, no to jest zwijadło do teł, czyli taki po prostu uchwyt, który się mocuje na suficie albo na ścianie i na nim sobie wiszą tła. Tutaj robiłem różne eksperymenty z tym, w różnych studiach, różnych systemów korzystałem. Co mogę powiedzieć na 100%? System elektryczny i szerokość 2,70. Wiem, jest droższy, jest dużo droższy, ale to się zwróci. Te łańcuszkowe systemy są, no nie są za dobre, miałem z nimi bardzo dużo kłopotów. No i też te wąskie tła, ok, też są tańsze, ale lepiej zrobić sobie to na większą szerokość. Zawsze na szerokim zwijadle możesz zawiesić wąskie tło, ale na odwrót tego już nie zrobisz. No chyba że twoje pomieszczenie jest na tyle małe, że się to nie zmieści, ale tak jak mówię, elektryczne i 2,70. Kolejna najważniejsza rzecz w studiu to jest oczywiście oświetlenie, bo bez światła nie ma fotografii, nie ma filmu, więc musisz mieć światło. Chyba że masz tak zajebiście wielkie okna, że nawet to nie jest potrzebne, ale i tak raczej bym coś tam sobie kupił. I teraz tak, mamy dwie główne jakby rodzaje lamp. Błyskowe do fotografii, bardzo jasne, tanie i w ogóle jak robisz foto, to ja bym szedł w błysk. Albo światło stałe, które jest droższe, słabsze, ale za to nagrasz filmik, zrobisz story, zrobisz rolkę i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś ta różnica w cenach była dużo większa, ale teraz już nie jest taka duża. Jeśli robisz trochę tego, trochę tego, to zdecydowanie światło stałe, czyli LEDowe, błysk. Jeśli to jest na wynajem studio, no to warto mieć to i to. Ale ja mam osobiście błyskowe i stałe i używamy często tego i tego, ale na początek może lepiej kup po prostu stałe. Na co tutaj zwracać uwagę? Że lampa lampą, ale statyw jest ważny. Statywy mocne, lepsze, droższe niż te, co są dołączane często w jakichś zestawach albo tam proponowane. To jest ważne, bo to chodzi o bezpieczeństwo. Do tego pamiętajcie, że każda firma ma jakiś swój system. Godox ma swój system, Amaran ma swój system i jak już kupujecie światło, żeby to było z jakiegoś jednego systemu, bo potem nie będzie to między sobą pasowało, albo będzie pasowało, ale jakoś koślawo. Ja u siebie mam błysk, to jest Quadralite i Godox, bo to jest praktycznie to samo, a jeśli chodzi o światło stałe, to mamy Viltroxa, Godoxa i Glare One'a, czyli też w sumie trzy systemy, ale przez to, że tu jest bardzo dużo tych świateł i razem z czasem po prostu ewoluowało tutaj to światło. Teraz praktycznie robimy wszystko na Viltroxie i Godoxie, Dlaczego dwie marki, a nie jedna? Dlatego, że w przypadku Viltroxa mają bardzo fajne lampy typu miecz LEDowy, który no, byłem w stanie po prostu poświęcić ten brak zgodności systemu. Mamy tła, mamy światło, teraz jeszcze kolejna rzecz to jest statyw. Statyw ci się przyda w ogóle w fotografii, filmie, w studiu statyw jest niezbędny i teraz tak, unikaj po prostu jakichś takich, nie wiem, z MediaMarkt za 70 zł statywów, kurde, kupujesz aparat za 1000, 2, 10 tysięcy i kupujesz statyw za 100 zł, to nie tędy droga, musisz mieć dobry statyw, serio, musisz mieć dobry statyw. Z firm, które polecam, to jest na pewno Manfrotto, Benro, ale generalnie każda taka firma bardziej pro ze sklepu z fotograficznego będzie ok. My teraz jeszcze używamy tutaj SmallRiga, chociaż to są statywy bardziej do wideo. I pamiętaj, że to jest po prostu twoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo twojego sprzętu, więc tutaj, nie wiem, wolałbym zaoszczędzić na jakichś, nie wiem, pierdołkach typu, no choćby kupić tańszą lampę, tańszy aparat, a kupić lepszy statyw i tak dalej. Serio, bo to po prostu jest takie niby poboczny sprzęt, ale jest ultra ważny. I teraz tak, no mamy to wszystko, no to nadal mamy tak naprawdę puste pomieszczenie z tłami, więc jakieś krzesła, kwiatki, stoliki, jakieś różne akcesoria. Jakie? No to wszystko zależy od tego, co będziesz robić. Jeśli będziesz mieć studio i swój YouTube robić, to być może no po prostu kupisz sobie to, co potrzebujesz do swojego YouTube'a. Jeśli to będzie na wynajem, to jakieś takie modne teraz rzeczy poszukaj sobie na Pinterestie, idź do Pepco, do Action. Jeśli to będzie studio fotograficzne typowo, może tam nie będzie wcale dużo takich rzeczy potrzebnych, może jakaś biała kostka, jakiś fajny ten hoker tak zwany, taki stołek barowy i potem dopiero dokupuj, bo kup jakieś minimum, minimalne minimum, a potem to rozwijaj, bo se zrobisz graciarnię i będzie po prostu ciężko przejść. I teraz tak, czego unikać, bo okej, powiedziałem, co fajnie kupić i na co zwracać uwagę, ale są też rzeczy, które w ogóle nie polecam. I nie polecam nie dlatego, że gdzieś to przeczytałem, <laughs> że ChatGPT mi to napisał, tylko serio ja to przetestowałem. Świetlówki, czyli takie lampy, takie spirale. To często na Allegro gdzieś tam widziałem, że to sprzedałem jako światło filmowe i no tak, to tak zostało wyprodukowane, ale nie warto. Dużo lepiej zainwestować w LEDowe światło, dlatego że te żarówki się tłuką, jak się stłuką, są niebezpieczne, bo jakieś tam pary niebezpieczne się uwalniają, no i nie mają zwykle regulacji jasności ani barwy światła. W ogóle no przeżytek i jak ktoś ma nawet jakieś używane po taniości, nie warto, serio. I ogólnie też takie systemy oparte na żarówkach E27, tak to chyba się nazywa, czyli takich po prostu wkręcanych żarówkach. Często są takie jakieś, no, że pałąk i na tym macie do wkręcenia taką żarówkę LEDową. To nie jest profesjonalne rozwiązanie.
Kurde, naprawdę jak macie mały budżet i na samym początku to okej, ale ja bym od samego początku już szedł albo w lampy typu z mocowaniem Bowens, albo takie jakieś panelowe i typowo zrobione dla filmu i do foto, bo wszystkie inne jakieś tam żarówki to one zwykle po prostu nie trzymają tych barw i będziecie się tylko wkurzać, że kurde, nie wygląda to tak fajnie jak gdzieś tam, gdzie się widziało. No i to, co już powiedziałem, czyli statywy, słabe statywy, tanie, lekkie. Warto tutaj naprawdę wydać trochę więcej, żeby to było mocne i bezpieczne. Ale w ogóle po co to wszystko robić? Po co ci własne studio fotograficzne i filmowe? No ma to swoje zalety. No chyba najważniejsze to jest po prostu swoboda. Nie musisz się z nikim umawiać, nie musisz płacić za te godziny, nie musisz... Po prostu masz swoje miejsce, robisz sobie tam co chcesz, masz swoje rzeczy, które wiesz jak używać. No to jest niewątpliwa zaleta, którą ja na przykład sobie bardzo cenię. No i właśnie to, że nie musisz płacić za godziny. Możesz sobie tam siedzieć cały dzień i nie ma to większego znaczenia na twoje koszta, czy tam będziesz 3 dni od rana do nocy, czy po 3 godziny raz na tydzień. Po prostu kosztuje to cię cały czas tyle samo, więc może to być bardzo duża oszczędność, jeśli po prostu bardzo dużo korzystasz ze studia. No i ostatnia rzecz to chyba taka trochę wątpliwa, ale jednak to jest oszczędność czasu. Po prostu nie musisz nigdzie jeździć po jakichś studiach różnych, po prostu masz swoje miejsce. Szczególnie na przykład jeśli robisz dużo takich małych sesji, to dużo wygodniejsze będzie ci się umawiać w tym jednym miejscu i tam se ludzie przychodzą i ich ogarniasz, a nie, że jeździsz po jakichś studiach, bo jednemu się to podoba, jednemu tamto. Nie, u ciebie jest i robicie u ciebie. No a jakie są wady? No bo mówiłem o zaletach, są też wady. Przede wszystkim wysokie koszta początkowe, czyli no nie wiem, musisz na początku te 1000, 2, 3 władować, gdzie możesz mieć za 110 zł za godzinę, na przykład u mnie 7 razy więcej sprzętu niż gdybyś się samemu wyposażyło za kilka tysięcy. Więc wiadomo, te koszta początkowe są duże, no ale z czasem one mogą spadać, no bo masz już wszystko, co potrzebujesz, nie trzeba cały czas dokupować. No i w ogólnie to są też trochę ograniczone możliwości, no bo jeśli to będzie takie twoje studio dla ciebie, to prawdopodobnie ono będzie miało mniej sprzętu, mniej przestrzeni niż takie profesjonalne studia na wynajem. I bardzo możliwe, że nie będziesz potrzebować tych dużych możliwości, bo będziesz mieć po prostu to, co chcesz, no ale jednak trzeba mieć to na uwadze. No i ta lokalizacja też tutaj raczej jak wynajmujesz studio, to ta lokalizacja no nie będzie taka fajna jak te na wynajem. No ale też nie zawsze to ma znaczenie, tak jak mówiłem. Często klienci dojadą do ciebie do domu, bo czemu nie? No i Najważniejsza rzecz no to są te stałe koszty. Czy tam będziesz robić, czy nie, trzeba ten wynajem zapłacić, trzeba to po prostu opłacić. No chyba że to jest w twoim mieszkaniu, no to wtedy nie. Jeśli masz możliwość, nie wiem, adaptacji w swoim mieszkaniu jednego pomieszczenia na studio, to jest w ogóle super rozwiązanie. Tak długo, jeśli nie przeszkadza ci to, że pracujesz w swoim mieszkaniu. No jeśli ci to nie przeszkadza, no to jasne, że tak. Tak właśnie zmierzamy do końca naszego filmu. Jeśli się zastanawiasz nad takim swoim studiem i chciałbyś więcej pomocy z tym, co tam powinno być, możemy zrobić taką indywidualną konsultację. Zachęcam cię też do zaobserwowania mojego profilu, gdzie możesz znaleźć jakieś może inspiracje do tego swojego miejsca. No i co? I zasubskrybuj przede wszystkim ten kanał, bo będą się pojawiać tutaj kolejne filmy, także ja się z tobą żegnam. A, nie, jeszcze się nie żegnam. Zobacz jeszcze na moją stronę spisak.studio, możesz zobaczyć, co my tam robimy, jakie mamy warsztaty, jakie mamy szkolenia, jakie mamy wszystko. Także jeszcze tam wbijaj i ja się z tobą żegnam. To na razie.